Cześć wszystkim, z tej strony KRIMER, a w dzisiejszym odcinku będę dalej kontynuował mój świat Minecraft Hardcore. Zapraszam do oglądania. W dniu 25 zrobiłem małe przemeblowanie, bo ostatnio dobudowałem dość duży fragment domu i poszłem do kopalni, by pozbierać trochę łupka, bo jak wiecie z poprzedniego odcinka, gdzie eksplorowałem mapę, znalazłem portal i uznałem, że bardzo ładnie będzie wyglądać, jakby zrobiona mała baza z łupka, gdzie tam będę sadzić różne rzeczy, które są w Netherze. Ogółem tam będę przechowywać większość rzeczy, co tam znajdę w Netherze właśnie. Jak kopałem łupka, to właśnie znalazłem złoto, więc w sumie wyszłem też na profit i później jeszcze dużo, dużo innych rzeczy znajdę. W sumie cały dzień i większość nocy spędziłem w jaskini, więc wróciłem do domu, miałem spanko i dzień 26 zaczął się od tego, że od razu pobiegłem do wioski, by pożyczyć od jednego wieśniaka łóżko, by móc spać na placu budowy. Pobiegłem do portalu i od razu wziąłem się do pracy. Przepracowałem tak cały dzień, więc poszłem spać i dzień 27 rozpoczął się od w sumie dalszej trochę budowy. Zrobiłem mały test, czy mogę zniszczyć kilofem ten mały obsydian. Nie musiałem go dostać, wystarczyło, że go zniszczę. I się udało. Byłem bardzo zadowolony z tego powodu, bo jak wiecie z poprzedniego odcinka, w skrzynce były dwa obsydiany, więc jak go zniszczyłem, a na górze brakuje jednego, no to są dwa, jestem w stanie odpalić portal. Tylko muszę dać tam te dwa obsydiany. Wróciłem do domu, bo skończył się łupek, no i uznałem, że jeszcze dorobię troszkę tam domu. Dorobiłem, no i w sumie resztę dnia spędziłem na w sumie swoich sprawach. 28 dzień rozpoczął się od tego, że przyszykowałem się do wyprawy znowu do kopalni. Pokopałem se łupka i to dość sporo przez praktycznie cały dzień. No i większość praktycznie nocy znalazłem żelazo, co też w sumie jest bardzo dobrym Bardzo dobrą rzeczą. No i została taka dziura w sumie po całych dwóch dniach kopania. Wróciłem do domu, unikając następnych tuzinów zimowych szkieletów. No i miałem spanko. Dzień 29 rozpoczął się od tego, że szybko pobiegłem na plac budowy, gdzie robiłem tą małą bazę, tam gdzie jest portal. No i dalej zacząłem budować. Gdy budowałem, nagle zaatakował mnie niedźwiedź, a więc się wkurzyłem, bo już uciekałem od takich nie raz i nie dwa, a że miałem żelazny miecz, to ubiłem gościa i zobaczyłem, co z niego wypada. Wypadły dwa małe rybki. Spróbowałem nimi jeszcze nakarmić małego niedźwiadka, ale niestety no tak nie da się. Nie mogłem go ani nakarmić, ani wyrzucając rybek, on nie mógł ich zjeść. Później szybko wróciłem na plac budowy i dalej budowałem bazę. Dzień się już powoli kończył, więc poszłem spać i od razu, gdy tylko wstałem, ruszyłem do kopalni pozbierać jeszcze łupka, bo jednak no trochę mi go zabrakło, więc następny praktycznie dzień i większość nocy spędziłem na kopaniu łupka i gdy wychodziłem właśnie z kopalni, zaatakował mnie nasłany przez Sansa zombiak z żelaznym mieczem. Tak samo przyszedł jeszcze jego drugi kolega. No, takich pełnych gaci to nie miałem w Minecrafcie już od dłuższego czasu. Ewakuowałem się stamtąd jeszcze tak szybko jak nigdy, widząc po drodze Sansa, który już nie chciał ze mną walczyć. On po prostu se stał na skale i się śmiał do mnie. Więc szybko wskoczyłem do łóżka, poszłem spać. No i dzień 31 zaczął się od tego, że wyszłem, no i zobaczyłem, że koło mojego domu krąży zimowy szkieletor z zbroją. Może postanowiłem go zabić, może coś z niego wypadnie i tak jak sądziłem, wypadło. I to nawet niezła rzecz, bo fajna zbrojka, która trafiła na mój stojak na zbroję, którego w międzyczasie, między dniami wybudowałem.
Poszłem na plac budowy i dokończyłem jeszcze tam dwie ścianki chyba zostały w ostatnim dniu. Porobiłem małe okna, podłogę, porobiłem tak troszkę takiej głębi, taki ładny efekt mi wyszedł, że podłoga jest jakby też troszkę z netherracku, co by wyglądało bardziej, że nagle pojawił się portal i po prostu wziął ze sobą część netheru. No i w sumie z bazy, która miała wyjść, wyszła bardziej taka jakby świątynia, taki mały kościołek czy coś takiego, mym przynajmniej zdaniem, ale jestem bardzo zadowolony z efektu. Tak minął dzień 30 w sumie pierwszy na budowie. Budowałem też większość nocy, no i uznałem, że no to pójdę spać i tak zakończył się w sumie następny odcinek. Nagrywać Minecrafta. Odcinki bardzo się dobrze przyjęły. Jestem z tego bardzo zadowolony i jestem zadowolony, że wam się podoba. Tylko chciałem się was zapytać, czy chcielibyście więcej Minecrafta, mniej Minecrafta? Czy byście woleli odcinki w formacie takim, że uzależniam się tylko od 6 dni i odcinki mniej więcej są 13-minutowe, czy bardziej nagrać po 10 dni i zrobić z tego 10-15 minutowy odcinek, w którym w skrócie na szybko omawiam tylko najważniejsze rzeczy, które się odbyły danego dnia. Tak samo niedługo będę wchodzić do Netheru i chciałem się was zapytać też, czy wolelibyście, bym w Netherze naliczał czas, czyli po tych 30 minutach, to jest w sumie 24 godziny w Minecrafcie, nabił jeden dzień, czy raczej w Netherze i w Endzie po prostu czas staje i dopiero jak wychodzę z Endu albo Netheru, to dopiero wtedy nabijam następne dni, czyli w Overworldzie dopiero wtedy nalicza mi się czas. Chciałbym, żebyście się podzielili swoją opinią o tym w komentarzu, mi to bardzo pomoże, będę wiedzieć, jak dalej prowadzić tą serię z